Cześć, witajcie, z tej strony Jeremy. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Forge Games. I dzisiaj, jak widzicie na tamtym odcinku, nie mogłem wam pokazać, jakie miałem skórki do tej snajperki, ale wam je pokażę. Ja zrobiłem sobie taką skórkę, jak to mówią, i zrobiłem sobie też jej inny kolor, tak, inny kolor. I ten kolor to był taki. O, proszę, zmieniłem na niebieski. I tak to wyglądało właśnie. O. Też taki kolor, jak widzieliście ostatnio też. I jeszcze pokażę wam do M4, czy tam do M16. Taki skin, co zrobiłem. I jeszcze taki. No. Jeszcze. Mogę wam dzisiaj pokazać, jak się robi taki skin. Na przykład ja sobie zamiast czerwonego chcę na przykład wziąć niebieski. Proszę, tu, tu. I mamy już skin. Zielony. Tak to wygląda taki. A ten wygląda tak w tym. Więc tak, teraz mogę sobie z tego zrobić, ale tak ten skin mi się za bardzo nie podoba. Dlatego ja wam pokażę teraz do shotguna. Tak, do tego shotguna, co zrobiłem takiego skina. Chociaż mógłbym sobie też... Proszę, taki. Tak on wygląda. Do noża. Tak, do noża mam taki skin. Taki, taki. Jeszcze taki. Taki, taki. I to są wszystkie. Teraz pokażę wam do Akacza. Taki, taki. I teraz taki shark z zielonym, niebieskim. Taki mam. Mimo że ten wygląda tak, ten wygląda tak. Patrz, jak super. Z zielonym też. Taki mam skin. I taki mam też zielony. Więc to jest bardzo dobre, fajne. I może jeszcze ten. Jeszcze do Famasa. Tak, do Famasa. Taki, proszę. Taki, co zrobiłem. Taki. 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 Z takimi czachami fajnymi. Z tego to tam skina nie miałem. Więc tak. Do pistoletu. Do tego mam taki i taki. Do tego pistoletu mam tylko jedynie taki. Do Glocka mam taki i taki.
Proszę bardzo. Do tego to ja nie mam niestety żadnego, ale do Digla. Do Digla mam taki skin. Taki skin. Ale taki. Taki, taki. O, ten. Ten to ja sobie mogę zmienić na przykład na niebieski. Tym razem chciałbym mieć też. O, taki, o. Z metalu może być na przykład. Dobra. I mam już skin założony. Z sztachą jest nawet taki, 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 taki. Złoty, taki.